Cześć, Mateusz Bajerski z tej strony. Dzisiaj nauczę Cię, jak wejść do serca. Zamknij na chwilę oczy. Weź głęboki wdech przez nos, głęboko do przepony. I wyobraź sobie, że Twoja uwaga to jest mała, biała kulka energii, która się znajduje w centrum Twojej głowy, w środku, w mózgu. I teraz wyobraź sobie, że ta mała kulka zjeżdża powoli niżej i niżej i niżej. Oddychaj głęboko, spokojnie. I wyobraź sobie, że ta kulka zjeżdża jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej, aż znajdzie się w centrum Twojej klatki piersiowej. Tam, gdzie znajduje się centrum energetyczne Twojego serca. Oddychaj i obserwuj, jakie uczucia, jakie wizje i informacje do Ciebie przypływają. Gratuluję. Jesteś w swoim sercu.